Siódma trzydzieści. Niedziela. Kto to widział?
No to jedziemy.
Siema. Rowerowe świry. Dzień dobry. Jest dzisiaj najkrótsza niedziela roku, więc gonimy słońce i od wschodu do zachodu. No, takie właśnie sobie gonimy. I co ciekawe, taka sytuacja powoduje bardzo mało chętnych na gonienie słońca w najkrótszy dzień roku, znaczy najkrótszą niedzielę roku, w odróżnieniu od najdłuższego dnia roku, kiedy chętnych zawsze są, jest na pęczki.
Bez dropera?
<laughs> Technicznie.
Technicznie, bez dropera nie pójdzie.
Widzisz, tato, za rzadko.
No.
A nie, i tu tak będzie jak wiesz gdzie? Jak w Jarze Raduni tam w Babich Dołach. Ta ścieżka. O, pan Bóbr już prawie dopiął swego.
Two hours later.
Kolarstwo górsko-rzeczne jest strasznie upierdliwe.
Szczególnie zimą.
Wyboru, nie?
Cisa, Wierzyca, takie tam rzeczki.
Takie tam rzeczki, dokładnie.
Dopływy Wisły zresztą.
Tak. No i do Tczewa, no i potem z Tczewa, prawda, łąką na wyspę.
O, ale ty wie, wieże budują, nie?
Yy, ścieżkę, wiem.
No właśnie, może pojedziemy w Tczewie na drugą stronę zobaczyć e, miejsce, gdzie nie budują jeszcze, żeby jakiś kawałek łąki zachować.
No zobaczymy, która będzie godzina.
Bo to może być e, w przyszłym roku, może być ostatnia edycja Wisły po tej stronie. Skoro zbudują tam asfalt, to przecież nie będziemy...
W ogóle na mapach już na O S M-ach jest jakaś droga rowerowa wyznaczona drugim brzegiem.
No, ona jest wyznaczona obydwoma brzegami, ale przynajmniej na przyszły rok są takie plany, żeby zbudować po tej stronie, gdzie jest łąka. Nasza łąka. <laughs> Ale bez tej łąki to się nie liczy. Trzeba znaleźć inną łąkę.
Coś się wymyśli.
O, tu jakieś zabawne miejsce. O, o.
A, no nie, weź mi tu.
Chyba tędy.
Żyjesz? <laughs> Jak ty tam się znalazłeś?
Skoczyć, ale nie, nie wybrzyżoleciałem.
No mówiłem ci, że tu jest mega śliska ta ziemia.
Patrzę, no nie wierzę, nie wierzę.
Ale tu nic nie planujemy, po prostu jesteśmy na wakacjach.
Rekreacyjnie. To dobrze, dobrze.
<laughs> Okej.
Rozpoznanie terenu.
Tak.
Tak.
Przedświąteczne.
No to pięknie.
Znaczy, jest dzisiaj najkrótszy dzień roku, więc jedziemy od wschodu do zachodu słońca.
Rozumiem.
A potem zobaczymy, co dalej.
Bardzo dobrze.
Może wezwiemy jakiś ten wóz techniczny.
Dobrze. <laughs>
Albo znajdziemy jakiś pociąg do domu. <laughs>
Tak. <laughs>
A bo będziemy się po ciemku przeprawiać przez łąki pod Tczewem.
Przez łąki pod Tczewem. Tak, to jest dobre miejsce.
Tak.
Wieczorem.
Eee, w przyszłym roku ostatni raz będą łąki, bo, bo robią, e, asfaltują.
Tak? Asfalt?
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Słucham?
A, bo, bo ma być cała ta ścieżka zrobiona.
Tak, no mają dokończyć powale już drogę aż do, aż od Tczewa do Kiezmarka, także...
Jasne.
To lipa.
Znaczy, czy lipa, czy nie.
To już nie będzie to samo.
Nie, to nie będzie to samo.
To już nie, nie, na, na pewno nie będzie po tym...
Będą.
No nie, coś znajdziemy, jakieś jeszcze wertepy tam.
Tędy.
Kurde, na pięćsetkę w tym roku, oj, no, no nie udało się. Ja pierdzielę, ale zeszły wszystkie miejsca.
No to tak, na, na Wisłę
Niesamowite po prostu.
No,
tak samo, tylko na Wisłę tylko, że przez pomyłkę było otwarte pięćset miejsc zamiast czterystu.
Na Wisłę też, nie? No.
Przez jakąś pomyłkę <laughs> się od razu pięćset zapisało i tylko jest dwieście na rezerwowej, bo na Pomorskiej trzysta.
Aha. No. Jasne. Już nastawiłem generalnie, no bo jestem zapisany i ten, to może być ciekawy temat.
Wschód?
No.
Oj.
Będzie ciekawy, ale
super ciekawe.
No i pytanie odwieczne, gravel czy góral?
kurde.
No jeszcze jak macie gravela z amortyzatorem, to jedźcie, nie no słuchajcie, to co kto lubi, no.
No zależy co po prostu, co kto lubi, nie?
A jest trasa?
Na, wscho- na wschodzie jest...
Słucham?
Ustaliście już trasę? Już macie?
Tak, tak, tak.
Tak, trasa jest już praktycznie... Jest jeszcze jedna zagadka nad Biebrzą, czy nas puszczą przez taką <laughs> no właśnie przygodową, a to nie, tego nie, nie zdradzamy, nie, nie.
No.
Ale jest, na wschodzie jest ten plus, że nie ma tych wszystkich płyt, nie? Więc w sumie...
Okej.
To je, znaczy przed Janowem jest taki fragment, gdzie są takie
No.
No tak, ale jakby nie ma dwieście kilometrów płyt, więc
trelinki, po, tak powalone, no nie, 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 ma tam trzy kilometry.
No.
może gravel faktycznie najszybszy.
Jechali taty.
Jak jakaś...
Ale wiesz, my naprawdę tam ten Green Velo coś, to my to tylko przypadkiem się z nimi łączymy, tak naprawdę, bo to oni tak jadą, tak wiesz, głównymi drogami.
No, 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 jasne, jasne. Ciekawe jak tam z noclegami będzie, no bo Wisła jednak leci przez miasta, tak?
Ale nie, słuchaj, tam wbrew pozorom jest takie, na, takie na, tak dużo agroturystyk, pensjonatów, poważnie, to tam w każdym domu cię przyjmą, wiesz, do, do spania, poważnie.
No. O.
Tam jest mnóstwo tego, tam mnóstwo pieniędzy poszło europejskich na właśnie takie tam te turystyki regionalne, mnóstwo jest naprawdę, to tam co parę metrów jest jakaś agroturystyka.
No. Kur.
Super. I jedziemy, bo zimno.
Dobrze, trzymajcie.
Powodzenia, do zobaczenia!
Cześć.
Cześć.
No cóż, polskie kolarstwo przygodowe to duża marka. Wszędzie finiszerzy, przyszli uczestnicy, nawet nigdzie. Super sprawa. Co?
Jakby się wiatr odmienił, bo jedziemy na, prawie na zachód i nadal nam wieje. Teraz już nawet jest południowo-zachodni.
I w ogóle wstyd się przyznać, ale mega słabo znam te tereny tutaj już za Kolbudami w stronę... E, czego w stronę? W stronę niczego, Skarszew.
Skacze! Skacze.
I
No tak, bo Skarszewy to taka metropolia, każdy od razu sobie będzie mógł wszystko umiejscowić na mapie.
dobra, to bardziej Starogardu Gdańskiego.
No.
Nie mylić ze Stargardem Szczecińskim.
A jak widać, jest tu mega fajnie, bo jest mega pusto. Nawet w taki piękny niedzielny poranek.
Przedświąteczny.
Patrzcie, są płyty.
A to tylko statystyki. Do zachodu słońca zostało dokładnie trzy godziny i pięćdziesiąt cztery minuty.
No.
Co nastąpi o piętnastej dwadzieścia cztery, czyli siedem minut później niż tydzień temu. I to jest pocieszające.
A...
Trochę było, a tu to jest fajne.
Ale spoko miejscowa, no.
No. Szkoda, że żaden nasz maraton tędy nie przebiega.
I raczej nie przebiegnie.
No a ty, a żaden serpent gdzieś tu nie zahacza? Nie, to już nie.
No to już nie, znaczy można by na siłę je tędy przeciągnąć właściwie.
Tam przez tą Dolinę Raduni ze trzy razy to byś miał już, wiesz, pięćset metrów przewyższenia. Ale fajny domiszek.
No tak, tak. Ale tam wiesz, w tej dolinie mostów trochę brakuje.
To będzie przygodowo.
A ja nie wiem, czy Radunia to jest na tyle mała rzeka, żeby puszczać bez mostów po niej. W każdym razie czasy człowieka się skończyły, teraz będą czasy orków, to znaczy skończyła się era gravelowych wyścigów po gładkim, teraz nadchodzi Ultra M T B. Przy okazji testuję nowy system grzania rąk, wielowarstwowy. Mam pod spodem super cienkie, długie rękawiczki, e, rafy, Explore, bo w końcu to kolarstwo przygodowe. No a to jakieś biegowe z Decathlonu, ale z tym takim jinxem. I zakładam go tylko na jeden palec i jest mega spoko. Szczególnie jak się robi tak wiecznie jak teraz. No, jak P T T K poprowadzi szlak, to nie ma ch- wsi. To co? Zawrotka i kawałek tym asfaltem na Pruszcz.
Nie, już nie na już z powrotem na...
No bo to na prócz to będzie wycofka.
To tym asfaltem jakbyśmy się znowu cofali. On jest jakby
No tak się obawiam, że my przyjechaliśmy tą drogą. No. Zobacz.
tą drogą. To się cofnęliśmy w ogóle.
No z dupy zupełnie. Widzisz? Ale jak ja w ogóle nie kojarzę tego.
Nie było tam takiego czegoś.
A masz zanotowane gdzieś to? Znaczy ja to teoretycznie mam, jak mi się telefon nie rozładował.
No ja też mam.
O, czternaście procent! Cóż za łaska wielka.
To było jak pierwszy raz próbowałem solo jadąc zrobić stówę poniżej trzech godzin.
Coś jedzenia. O ile pamiętam.
No to było akurat, to było akurat lekkie niedopatrzenie.
Słupki naprawdę kurwa. Ja wiem, że, żeby nie wjeżdżali autami, no ale naprawdę kurwa, no że to jest konieczne. Przeszkadzało, tak pasują.
I zobacz, i można normalnie sobie zabezpieczyć rower.
Tak. No.
Tylko że niestety tylko rowery szosowe na przykład tutaj. Do dwudziestu pięciu, zobacz, P K P jeszcze nie zaadaptowało nowych trendów.
E, tak, dobra, a tu masz... Nie, pokaż, nie, tu masz, tu masz szerzej.
A, <laughs> no spoko. Eee...
A, tu też, tylko masz po prostu zamknięte. Duże, duże rowery? Mogą być duże? No. E, to jest już stary, to jest normalnie przewidziane tak.
No, jeszcze w S K M-kach mogliby takie zrobić, bo ja na przykład w S K M-ce...
Pierwszy raz w życiu pasuje, wiesz, koło duże, do dużego roweru.
No. Jeszcze powinni to czymś tak wyłożyć, bo wiesz, na takiej obręczy to luzik, ale oczywiście można się zabezpieczyć.
Daj.
Nie no, ale tak jestem.
Weźmiemy swoją herbatkę.
Teraz to mi P K P żeś zaimponował. A czekaj, wezmę tylko zegarek. Zakończ.
Się, wiesz, podciągnęły. Tak coś mi się wydaje. Żadnego nie mam tego. Koma.
No właśnie, żadnego komu dzisiaj.
W takich dzikich miejscach żadnego koma.
No ja mam jedno top dziesięć.
To nie jest ta góra. <laughs> Ładnie się nazywa.
Szczodrowo. Ty, a to nie jest tam, gdzie się skumaliśmy, że źle skręciliśmy?
Tak.
<laughs> I tak się nazywa segment? To śmieszne.
To nie jest ta góra, no. To bo nie jest. Dobra, dzwoń do pani.